Oj Wojtek! Nowy odcinek Oj Wojtka.
W tej serii pokazuję wam najbardziej szalone trzysta sześćdziesiąt pięć dni mojego życia, w trakcie których zablokowano moje konta, bo wydałem e-booka.
Ej, ale to pierwszy raz seria Oj Wojtka, gdzie podróżujemy za zero złotych, gdzie naprawdę ma zero złotych. No na pewno ma jakąś pożyczoną kasę albo gotówkę, no to wiadomo. Ale ja prawdopodobnie, gdyby zablokowali mi wszystkie konta i nie wiem, zabraliby mi wszystkie mieszkania i zablokowali mi wszystko, ja bym tak spanikowała. Naprawdę, ja wszystko co mam, ja sobie zawsze odkładam, żeby mieć na czarną godzinę. I jakby co. Ja tak chomikuję, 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 chomikuję. I ja muszę, to, to jest fundament mojego poczucia bezpieczeństwa. Po prostu. Muszę mieć tak poodkładane rzeczy, bo ja bym nie mogła funkcjonować. Mi to codziennie by, wiecie, sen z powiek ściągało, że jak coś się wydarzy, to ja nie mam, nie mam jak sobie poradzić. Ja muszę. Zachomikuj trochę gotówki. Nawet tu mam. Tu mam. Leży koło mnie. Wszystko mam zachomikowane. Wszystko jest gotowe. Pieniądze, yy, paszporty są przygotowane. Wszystko, wszystko jest kurwa. Zakop złoto na działce u rodziców. No, jeszcze nie mam zakopanego złota gdzieś, kurwa. A w ogóle to jest legalne? Można tak robić? Czy można zakopać złoto? Czemu nie? Nie wiem, tak mi się wydawało, że gdzieś to słyszałam, że to jest niszczenie pieniądza albo niszczenie czegoś tam, że nie można tak zakopywać.
Are you going maybe in this direction? Thank you. Hello!
Ja bym nie brał ludzi do auta, bo bym się bała, że to jakiś psychopata. No daj spokój. Przecież jak ja jechałam... Mnie oj Wojtek kiedyś zapraszał na autostopa, na takie wyścigi, ale mi termin nie pasował. A potem stwierdziłam, kurwa, a przecież mnie porwą. Przecież mnie... że to będzie trudne, że, że będę się bać. I potem ja kogoś wzięłam na autostopa. Dwie dziewczyny. Jechałam akurat z Warszawy do Krakowa. Dziewczyny jechały na Kraków. I padał deszcz i mi się ich szkoda zrobiło. I zajechałam. I je zgarnęłam. I one takie młode dziewuszki ten. Mówię, dobra, no dwie dziewczyny co mi zrobią, nie? Całą drogę, tak jak masz oparcie od fotela, że jedziesz tak, nie? To ja jechałam tak, bo bałam się, że ta, co siedzi za mną, to że mi jakąś żyłkę narzuci i mnie udusi. Połowę drogi sobie myśliłam. I jeszcze, jak ja zgarnęłam, to po drodze zajechałam na stację benzynową. I to jest stacja, na której często się zatrzymuję w drodze Warszawa-Kraków, więc kojarzę już tam kasjerów. I jednym z kasjerów był mój widz też. I ja do tego widza mówię, słuchaj stary, zapamiętaj te dwie dziewczyny, z którymi jadę. To są autostopowiczki. Jak do jutra nie odpalę streama, zgłoś się na policję. Bardzo cię proszę. Normalnie. Chłopa zeschizowałam na stacji. Ja się w tańcu nie pierdolę. W sensie wzięłam, bo jestem miła, ale później jak się zaczęłam bać, to już chuj, nie?
What made you take me for a hitchhike? You were not afraid, for example, that I might be a psycho?
To jest najgorsze pytanie, jak się kurwa ten pasażer może zadać. A ty czy nie boisz, że jestem jakimś psychopatą? Wcześniej się nie bałam, ale jak już tak powiedziałeś, to zaczynam.
Брат, первый брат пошел на войну. За ним сын пошел мой на войну. И брат был первый. День-два нема на алло. Домой уже Нервы.
To jest chyba najgorszy aspekt wojny, jak sobie tak pomyślisz, bo można stwierdzać, że wiecie, o, w czyim interesie jest to, a w czyimś interesie jest tamto, a tamci są źli, bo nas atakują, a ci to są tacy, bo są tacy, a tych lubimy, tych nie lubimy, ale mówimy zawsze o ogóle, o jakiejś masie ludzi, o jakiejś całej grupie ludzi, a tam jest kurwa taka jednostka, Bogu ducha winna, nie? Jest po prostu taki jeden człowiek, kurwa. I każdy jest takim pojedynczym człowiekiem. I niektórzy może, wiecie, angażują się w tą wojnę, są z, z, za jakimś ugrupowaniem, za jakimś frontem, za jakąś korzyścią i tak dalej, i tak dalej. Ale są też ludzie, którzy są wysłani, bo inni tak chcą. No smutne w chuj. Śmierć jednostki to tragedia, miliony to statystyka. No, przejebane to jest. Że jak myślisz o tym, to mówisz sobie, o, bo tam Ukraińcy walczą na wojnie, Rosjanie walczą na wojnie, nie wiem, Izrael walczy na wojnie, Palestyna walczy na wojnie. I masz takie grupy, albo ci zrobili nam to i dlatego ich nie lubimy, ich atakujemy, nie? Ale tak myślisz, czy ten konkretny człowiek, do którego ja strzelam, on mi coś zrobił? Ja go kurwa nie znam. Przejebane. Walczymy, bo jakieś dwa debile się pokłóciły, a potem jest nagoniona, wiesz, cała medialna nagonka jednego na drugich, bo ci są źli, a ci są tacy i tacy. Ale ma prawo do, dobre do swojego państwa. Tak, ale wiesz, to ja mówię, wyobraź sobie, jesteś Rosjaninem, mówią ci, o, tamci są źli, musimy ich zastrzelić. I ty mówisz, oni serio muszą być jacyś strasznie źli. Ale idziesz i jesteś ty, jesteś jednostką, jesteś jednym człowiekiem i widzisz na wprost siebie drugiego człowieka, który ma po prostu inne barwy na ramieniu przyklejone. On ci nic nie zrobił, nie znasz go. Ty mu nic nie zrobiłeś i do siebie strzelacie. Próbujecie się zabić nawzajem. Pojebane to jest. E, dobra, mnie zastanawiało, czy ludzie wierzący na wojnie, gdy zabijają to, te osoby, to mają grzech? Bo to jednak wbrew przykazaniu i w ogóle. Kiedyś było tak, że były całe wojny poświęcone religii, nie? Przecież wszystkie wojny, wojny krzyżowe, yy, krucjaty, jakie się robiło, były po to, żeby nawracać. Jak ktoś się, kto się nie chciał nawrócić, to trzeba było go zamordować, bo tak chciał Bóg. To wtedy było robione w imię Boga. To, że sobie zagarniemy jakiś dodatkowy teren, to jest taki dodatek, nie? Ale tak, ta, tak było. Teraz ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, jak Kościół na to patrzy. Wydaje mi się, że no, Kościół zawsze potępiał jakąś formę, formę zabójstwa i tak dalej. Motyw wojny sprawiedliwej, jeśli walczysz w wojnie obronnej, to nie ma grzechu. A w ten sposób, czyli jeżeli się bronisz i zabijesz w samoobronie, to jakby nie ma grzechu. Czyli w sumie tak jak w prawie trochę, nie? Że masz prawo do samoobrony i, i, i dopóki, dopóki się bronisz i, i ten, to jakby jest, jest luz. Zabijanie podczas wojny to nie grzech, przecież w wojsku są nawet kapelani wojskowi, czyli księża. No ale Lilsa, nawet jeżeli to jest wojna, tak jakbyśmy my teraz stwierdzili, o to te Czechy kurwa tak kąśliwie wyglądają, żebyśmy sobie chcieli przejąć i wjeżdżamy tam czołgami. To co? Z logiki wojennej lepiej ranić niż zabijać. No tak, bo za, y, ranny żołnierz kosztuje państwo więcej yy, niż yy, martwy, nie?
Boże, on idzie na tą prokuraturę i portkuje tą koszulę tak. W ogóle, wy znacie słowo portkować? Zaportkować coś? Mówi się tak u was? To jest się zaportkować. Masz, to są portki, no nie? I wkładasz coś za portki. To jest zaportkować. Portkujesz koszulę, wkładasz ją w portki. To są portki. Wkasać. A wkasać to co to kurwa znaczy? Wkasać. Outfit of the day. Pokażę. Uwaga. Pierwsza część skarpetki, oczywiście dwie różne. Drugie to są spodnie, które są już tak cienkie, bo mają, one mają dziesięć lat, te dżinsy, że mają już w sumie konsystencję takich leginsów. E, plus są e, pozaciągane i posierścione z każdej możliwej strony. To jest koszulka, którą dostałam za darmo od e, seven more seven. Miała pomóc jakimś flamingom w zoo czy coś takiego, nie pamiętam. Następnie bluza, też dostałam za darmo. I zdecydowanie najdroższy element mojego outfitu to słuchawki, które kupiłam ostatnio i na razie działają. Pani prezes a ubiera się jak z Caritasu. Donation goal na nowe ciuchy, bo bida streamerska. Wstyd widzowie, nie dbacie o Katarzynę. Ale ja lubię moje ubrania, mamiko. To bardzo wygodne ubrania. To, że spodnie są sprane, znaczy, że idealnie pasują do mojej dupci. One są już jak druga skóra po prostu, rozumiesz? No są poprzecierane, ale to takie domowe portki są, no. Takie wiesz. Poza tym, nie wiem czy wiesz, mamiko, ostatnio byłam na zakupach z Menders. Przeszłyśmy pięć sklepów, żeby znaleźć dla mnie nowe dżinsy. Po pięciu sklepach pani ekspedientka wysłała nas już na dział dziecięcy, jak zobaczyła, jak nam idą zakupy. Nic, nic dla mnie nie ma. Mam metr sześćdziesiąt, nie jestem w stanie kupić spodni w dzisiejszych czasach. Na kolejne zakupy idę do pięć, dziesięć, piętnaście i do smyka. Można skrócić. Ale po co mam kupować spodnie, które trzeba przerabiać w sieciówce? Tak, zauważyłam, że młodzież jest wysoka, bo robią dla nich portki, przez co dla mnie portki, które przymierzam w sklepie, były dotąd. Tu mi się zaczynał, że, żebym nogawkę miała normalnie do kostki, to dotąd miałam spodnie. Co to jest? No nie wiem, czy tak wygodnie jest być niskim. Jak e, byłam na olimpiadzie streamerów, tej co była teraz w sobotę, i stanęłam tak przy innych ludziach, to patrzyłam tak. Cześć Menders! Nie dosięgasz do półek w sklepie? Często proszę ludzi, żeby mi pomogli. Ja w domu włażę na blat, jak potrzebuję coś dostać, a jak jestem w sklepie i wstyd się wspinać po regałach, to proszę ludzi o pomoc. Ale dopiero wtedy, jak wiem, że sama sobie nie dam rady. Dobra, zobaczymy, czy to jest ciekawe w ogóle. Co to jest?
Hello, handsome.
Wardęga się przerzucił na jakieś filmy dla dorosłych, k***a?
Nie no, w ogóle jak jesteśmy razem, nie masz takiego uczucia, że jest po prostu fajnie, że jesteś szczęśliwy? Ja, ja mam takie uczucie.
Zżygam się. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego powiedzieć, że ustawiasz kadr, kurwa, kładziesz kamerę, siadam ja i Remek i mówię tak, no, a nie czujesz, że jesteśmy właściwą osobą dla siebie? I udawać, jakby to była codzienna, kurwa, rozmowa. Mega dziwne.
Bardzo lubię twoje oczy.
Dlaczego?
No bo mają takie taką energię.
Bardzo lubię twoje oczy. Dlaczego? A, bo mają taką energię.
Czołowo.
Wow, wow, jaki piękny.
Mocniej reaguj.
Teraz to...
Moim minionkiem reaguj mocniej.
What the fuck?
Możesz być taka właśnie, że na vlogach, wiesz, jesteś fajna, miła, a jak wrzucasz vloga i ludzie ci piszą komentarze i ci na przykład ktoś napisze, że taka średnia z wyglądu, to ty bądź taka mega toksyczna i tak ładniejsza niż twoja stara.
No.
Ja tak robię, nie działa.
Ja to od razu bym zrobiła taką dramę, że wiesz, komentarz, wchodzę na profil, wybieram zdjęcie tej osoby i publikuję to.
Wrzucasz na Instagram.
Ja znalazłam nową taktykę. Ktoś mi pisze coś niemiłego na Instagramie, wchodzę na jego profil, znajduję jedno, jego najbardziej kompromitujące zdjęcie na profilu i je polubiam. I nie robię nic więcej. On dostaje powiadomienie i on wie, że ja je widzę. No, więc to jest moja nowa, nowe ulubione zajęcie. A ostatnio jeszcze jak dostałam taki hejterski, taki mocno wyzywający komentarz, to wysłałam dziecku screena profilu jego mamy z Facebooka, żeby wiedział, że ja wiem. Nie jestem toksik, nie, nie poskarżyłam jeszcze. Znaczy czasami skarżę mamom, co ich dzieci do mnie piszą. Czasami skarżę, ale czasami lubię się poznęcać. <laughs> No k***a, piszę do ciebie tak, piszę do ciebie Bartek Kowalski i piszę do ciebie, o ty szmato zajebana, ale bym cię w dupsko wyruchał, nie? Za to, co piszesz, kurwa, robisz w internecie, ty kurwo. Mówię, wow, ale musiałam mu krzywdy w życiu zrobić. Wchodzę na jego profil, widzę, że oznaczył kurwa na zdjęciu swoją szkołę podstawową, do której chodzi. Ma podłączonego Facebooka do Instagrama, więc wchodzę na jego Facebooka, a tam ma wylistowany rodzina. Mama, tata, ciocia, kuzynka, wujek. No to znajduję profil mamy. No i mogę jej wysłać screena, co jej dziecko do mnie pisze. Albo mogę wysłać dziecku screena, że wiem, kim jest jego mama. Czasami wybieram różne opcje dialogowe. Tak, czasami rodzice odpisują, że dziękują za ten syn ma szlaban, albo córka ma szlaban, przepraszają, albo dziecko do mnie później pisze, że przepraszam, że tak napisałem. I ja wiem, że rodzic kazał im napisać, nie? Wiecie, dzieci sobie czasami nie zdają sprawy, ale ja jestem k***a człowiekiem, nie? Po prostu. To, to jestem człowiekiem. Też mi może być przykro. I nie powinno się mnie wyzywać z byle powodów. Ja naprawdę rozumiem, bardzo rozumiem, że ktoś się może ze mną nie zgadzać. Ba, możemy się nawet kłócić. Nie ma z tym problemu. Ale wymagam pewnego rodzaju kultury. I ja wam ukazuję tą kulturę, nie wyzywając was, dopóki wy nie wyzywacie mnie.
Rolą faceta jest tylko wysłuchać dziewczynę i tyle. I nie potrzebuje dawać porad.
Rel. I, i jeszcze, jeszcze mogę powiedzieć, no ale ty masz jebane, kurwa. I jakby nie rozwiązuj moje problemy, tylko je zauważ. O, ja mówię dzisiaj Remkowi, że w pracy mi się odjebało to, to, to i kurwa muszę to ogarnąć i tak dalej. A Remek mówi tak, e, to nie mogłaś wcześniej se z nimi jakiejś umowy podpisać z wielką karą, żeby ci się tak nie stało? No, mogłam kurwa dwa lata temu se tak podpisać i co? No teraz mi to mówisz, kurwa, dwa lata temu było mi to powiedzieć, pierdolę. Powiedz tylko tyle, że kurwa no przejebane stara, ale poradzisz sobie, wierzę w ciebie. Tyle, tyle! Bo jeszcze gorsze od dawania porad, jak rozwiązać problem, jest dawanie porady, jak mógłbyś kiedyś rozwiązać ten problem. Nie ma nic kurwa gorszego. Więc dobra rada dla facetów. Na pewno nie Nie rozwiązujcie problemów bab wstecz, czyli mówcie im, gdybyś kiedyś zrobiła tak, to teraz by tego problemu nie było. Najgorszy scenariusz, jaki sobie wyobrażam, siedzę i mówię, kurde, ale mam tłusty brzuszek, taka się gruba czuję. Jakby mi Remek powiedział, że jakbyś od roku tyle nie żarła i tylko trenowała, to by było git. No, to jest coś, czego nie wolno. Nie wolno tego robić. To jest przestępstwo. Nie dawajcie rad swoim dziewczynom, jak mają w tym momencie rozwiązać problem, tylko dostrzeżcie problem i ojojajcie. Ja zawsze do mamy dzwonię, jak mam okres, żeby mnie poojojała. Ojojanie polega na tym, że mówisz, ojejciu, jaka jesteś biedna, Boziu, zrób sobie herbatkę, jejciu, jak ty musisz cierpieć. To jest takie ojojanie kogoś. Takie ojoj. Bierzecie swoją babeczkę i ją ojojacie. Kiedyś będziecie mieć dziewczyny, to może kiedyś wam się przyda taka porada. Ja wam jeszcze opowiem, widzowie, jak widzowie z Kika zrobili mnie w chuja. Otóż widzowie z Kika prosili o nagrody za punkty kanału, żeby były dodane. A ja mówię tak, napisz o, z tym do Petera i on doda nagrody. No i pewnego dnia, po jakimś czasie, patrzę i są dodane nagrody na Kiku za punkty kanału. Mówię, wow, ciekawe, że Peterowi się chciało wymyśleć inne niż te, które są na Twitchu. I na przykład za trzydzieści tysięcy punktów widz ma dostać spersonalizowane, specjalnie dla niego zrobione zdjęcie kota. Za pięć tysięcy jest pozdro od streamerki i tajemniczy prezent jest za osiemset tysięcy, nie za cztery miliony. Ja mówię, ciekawe, że Peter pozmieniał ceny i wymyślił jakieś nowe rzeczy, spoko. I mówię do Petera później, spoko wymyśliłeś w sumie te rzeczy na Kika. A on mówi, to przecież to były twoje wytyczne, co ma być dodane. A ja mówię, ja nic nie wymyślałam, co ma być dodane, to twoje rzeczy, to ty dodałeś te rzeczy. A on mówi, ludzie mi wysłali takie, jakie miały być dodane. Myślałam, że to twoje są te rzeczy do dodania. I wyszło na to, że ludzie z Kika wymyślili sobie, co chcą mieć dodane. Wysłali to do Petera. Peter myślał, że to ja. Ja myślałam, że to Peter. I w taki sposób zostały dodane rzeczy. Klasa. Ale Wiko, ja się zastanawiam, jak y, dostarczyć y, takie zdjęcie, jak ktoś se zrequestuje. Bo wiesz, zrobić nie jest problem. Zawsze tu jakiś kotek jest w pobliżu, obracam się, cykam fotę i taka jaka się trafi, czy to będzie fajna fota, czy nie. To możemy też dodać na Twitcha. Myślę, że to jest fajny pomysł. Przez D C, no ale ktoś by musiał tak to wpisać swoją nazwę na Discordzie. Ja bym musiała go szukać po tej nazwie. Wiesz, że ciężko jest tego E T F-a dostarczyć. Potem będziecie się mogli wymieniać kartami z kotami. Będziecie mieć karteczki jak w przedszkolu yy, z kotkami i każdy będzie miał swoje, swoje karteczki i będziecie się mogli wymieniać. Ktoś będzie mógł mieć jakiegoś rare pozę Ryśka z języczkiem. Jest taki y, Rysiek czasami tak jak siedzi gdzieś i się zamyśli, to on robi tak. I tak siedzi z języczkiem. Więc to jest rare Rysiek z języczkiem. Może się uda go kiedyś yy, ustrzelić. Możemy zrobić brokatowe wersje. Mo- może się trafić brokatowy emecik. Częściej trafia się ostatnio czekoladowy, ale... Ej, ale możemy w sumie zrobić tak, żeby Że ja porobię jakieś zdjęcia kotom i przygotuję je w formie takich kart. Znaczy Peter to zrobi. I możemy robić tak, że jak ktoś wybierze zdjęcie kotka, to możemy na kole fortuny losować, jakiego kotka dostanie. Czy common, rare, epic, legendary. Lootboxy z kotami. Jeszcze sobie myślę tak, no bo ktoś wylosuje kota, powiedzmy kota X Y Z, common ko- kartę kota i będzie chciał się wymienić z kimś innym, no to jak mam sprawić, żeby z cyfrowym produktem zawsze jest problem. No właśnie, może się zdarzyć, że wyślę to samo zdjęcie, ale to będą dwie różne karty, bo będą common zdjęcia. Dobrze, muszę się z tym przespać. Pomyślę, pomyśl nad tym konceptem. Jeżeli wy macie jakieś pomysły yy, na nagrody za punkty kanału, jakieś nowe, albo odnośnie tego, co sobie tutaj dyskutujemy, piszcie mi na Discordzie, na kanale pomysły, dobra? Instaxy spoko, ale Instaxy musiałabym wysyłać fizycznie. To też, wiesz, nie wirtualne jakieś zrobić. No trzeba to jakoś tak mądrze zrobić, żeby to było wygodne, żeby się można było pobawić, żeby się nikt nie, nie czuł pokrzywdzony, no wiecie. Kanał nieuchronnie zmierza w stronę lootboxów. Będziesz sobie losował zdjęcie kota. Jeżeli ktoś mi o to wykręci dramę, to ja się już kurwa poddaję w tym roku, nie? To by było na przykład legendarne zdjęcie. To są dwa kotki razem. O, mam jeszcze filmik, jak Emmet wpada do wanny. To też by było dobre na legendarny. Mam Emmeta z jointem. Emmet z jointem też by był dobry na legendarny. Ja już się zajawiłam na drop kolekcji kotów. Nie będzie książki mamy. Wiesz co, pogadam z nią i najwyżej udostępnię, bo już mam dość strasznie tego tematu. Udostępnię wam ją za darmo do pobrania pewnie sobie, wiecie? Bo ona jest gotowa w P D F-ie, a ja już nie chcę, nie chcę wracać z nią do tego tematu. Za punkty kanału spoko. Nie no co ty. Donek dycha i wysyłam książkę. Za dyszkę będziecie mogli kupić e-book pani mamy.
Poproszę o pierwszy egzemplarz z podpisem O K.
Ok, Karol, jak mam ci to podpisać, kurwa, plik? Robię wam zapowiedź. Wydaje mi się, że pani zrobiła okładkę, propozycję okładki w A I. Zrobiła, tak mi się wydaje, ale nie wiem. A I totalnie. No, tutaj jest wpisane cokolwiek, bo pani zapytała mnie o imię, nazwisko mojej mamy. Ja jej podałam, a mama powiedziała, że nie chce być na książce i tu się zaczęło wszystko sypać od tego miejsca. Tu miało być imię i nazwisko mojej mamy. I mama się zbuntowała. Powiedziała, że nie. Odtąd już wszystko poszło nie tak.
To ja też poproszę o jeden egzemplarz z podpisem A O.
Nie podpisałam, bo nie mam jak. Mogę wam plik wysłać. O Jezus Maria, dobra, teraz będę siedzieć do drugiej wysyłać kurwa książki.
Babcia zero przesyła dziesięć złotych. Ja też.
No to dobrze. Dobra, wysyłam. Już proszę nie wysyłajcie im pieniędzy.
Daj książkę.
Idę już spać. Żegnam. Trzymajcie się ciepło, dobrej nocy. Jutro wznawiamy sprzedaż, jak będzie mi się chciało. Buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.